No witam, witam. Dziś aż 7 propozycji, z czego tylko dwie gwiazdorskie. Jedziemy! Zaczniemy sobie od rzeczy nieco mroczniejszych i na początek pogańsko-folkujące melodyjne bleki z Francji, czyli Drakwald. Absolutnie nie jakieś wielkie odkrycie, ale płynie naprawdę przyjemnie, więc jeśli lubicie sobie tego typu brzmień czasem posłuchać, wjeżdżajcie śmiało, bo no, jest to całkiem niezłe. Jeśli zaś wolicie, gdy jest ciężej i obskurniej, to polecam nówkę od greckiego Wothrosch. Sludge'ujący black, który się nie patyczkuje. Tu macie urywki jedynego numeru z klipem. Akurat tak się składa, że z gościnnym udziałem piosenkarza Shining, tego drugiego Shining. I dodam jeszcze tylko, że urywki musiałem dobierać bardzo pieczołowicie, żeby jakimś banem nie ryzykować. Z Grecji do Szwecji. Po rasowy skandynawski black pod szyldem Grá. Zażarło nawet przyzwoicie, polecam rzucić uchem.
A jak już tak nordycko się zrobiło, to mamy też kolejny album Hordu Skald. I z jednej strony naprawdę spoko rzecz, nawet jeśli absolutnie nieoryginalna, bo od razu widać, że Heilung był mocno grany. Ale z drugiej strony, nie wiem, może mam jakieś dziwne wyobrażenia, dajcie znać, jeśli myślicie inaczej, ale jeśli się chce uchodzić za takiego trój wkręconego, a chyba za takich chcą uchodzić, to raczej się nie nagrywa nordyckich coverów Rammsteina, nie? No bo jak to inaczej wytłumaczyć niż po prostu skokiem na popularność? Doskonale wiecie, że nic do komercji nie mam, wręcz często propsuję, ale no tutaj jakoś mi to zgrzyta. Wyobrażacie sobie, że Wardruna nagrywa cover Rammsteina? No właśnie. Dość folków, czas przyłoić bardzo ciekawym doomem od hiszpańskiego Bisonte. Pani smutno śpiewa, pan posępnie ryczy, gitarka gra ciężko i niespiesznie. What's not to like? Do badania choćby na Spotify.
I watch what you do from the dark.
Nowa Katatonia jest bardzo katatoniowa i to wszystko, co mogę o tym albumie powiedzieć. Nie wiem, czy ta formuła się już dla mnie wypaliła, czy może po prostu jest to album nagrany dlatego, że trzeba było go nagrać, ale no totalnie mi ta płyta przelatuje i nic po niej nie zostaje. A zawsze ich lubiłem. Nie żebym jakoś strasznie na ten album czekał, ale no mimo wszystko jednak spory zawód.
See my scars, they come from the other half. I see the last day turning straight into emptiness. How did it get so? Can't wait out the longest journey. Shut down my mind. Is the heart brave enough yet?
Spory zawód raczej czekał też pewną grupę fanów Riverside, bo niedobry zespół postanowił nie nagrywać kolejnej wersji płyty X, tylko po prostu płytę Y w stylu Z. I nie powiedziałbym, że jest to granie progowe. Progujące na pewno, miejscami progowe, tak, ale to jest po prostu płyta z ambitnymi i artystycznymi piosenkami rockowymi. Naprawdę bardzo dobrymi piosenkami. I nie mylmy piosenek ambitnych z piosenkami skomplikowanymi, bo to wcale nie musi być tożsame, a część kawałków na Identity jest, jak na Riverside, dość prosta. Tyle, że, no nie wiem, sztosowości kawałków nie powinno się mierzyć stopniem komplikacji struktury. Proste też może być zajebiste. I tu często jest, nawet jeśli Mariusz śpiewa o, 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 o. Czy jest to moje granie? Nie. O czym już chyba wiecie. Czy słucha mi się tej płyty dobrze? Tak. Czy Riverside zrobił krok wstecz? Myślę, że zrobił krok w przód, tylko po przekątnej. A jeśli nie jesteś w stanie tej płyty słuchać, odpal poprzednie i problem z głowy.
Who do you pretend to be to please everyone? And we go round and round, update, upload. Oh, are you fighting on the minefield on a social distance warnings? The future is in our hands, but first let's
Oczywiście, gdy taką woltę zrobi jakiś mój ukochany zespół, będę ich przeklinał w niebogłosy, ale pamiętajcie, że w słuchaniu muzyczek drobny margines na hipokryzję zawsze warto sobie zostawić. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.